Witam Was serdecznie w drugiej części filmu, w której bliżej przyjrzymy się ciekawym, przerażającym, a co najważniejsze, niewyjaśnionym zdjęciom, które spędzają sen z powiek niejednemu poszukiwaczowi zagadek. Pierwsze zdjęcie na pierwszy rzut oka jest dość niepozorne. Widzimy na nim starszą kobietę i stojącego za nią mężczyznę. Problem jednak w tym, że ani fotograf, ani ów kobieta nie zauważyli nikogo w pobliżu podczas robienia zdjęcia. Po wywołaniu fotografii starsza pani nie wierzyła własnym oczom, bowiem stojący za nią mężczyzna to nikt inny jak nieżyjący już parę lat jej mąż. Czyżby tęsknota za ukochanym była tak silna, że pomogła go sprowadzić z zaświatów? Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty. Diane Bertelot wraz z mężem postanawiają odwiedzić jeden z kościołów w Wielkiej Brytanii. Zachwycony kaplicą mąż postanowił zrobić zdjęcie swojej żonie modlącej się w ławce. Jakież było ich zdziwienie, gdy po wywołaniu filmu zobaczyli na zdjęciu zjawę, która siedziała w ławce zaraz za Diane. Przerażeni małżonkowie w niedługim czasie wrócili do kościoła, pokazując zdjęcie urzędującemu tam kapłanowi, który stwierdził, że to całkiem normalne, jest to bowiem uzdrawiający duch, stale nawiedzający te miejsce. Fotografia numer trzy pokazuje nam dwie postacie na pierwszym planie, starszego pana majora Mowbray i jego przyjaciółkę. Uwagę przykuwa jednak trzecia postać, przypominająca kobietę w welonie, która spogląda z góry na majora. Co ciekawe, ów postać praktycznie przez niego przenika, a jednak sam bohater zdjęcia nie zauważył ani nie odczuł niczego dziwnego podczas wykonywania fotografii. Kolejne zdjęcie zostało wykonane przez kamerę monitoringu i dostrzeżone przez dyżurującą pielęgniarkę. Niska, czarna, skulona postać przez kilka chwil przechadzała się po pacjencie i jego łóżku, co wprawiło w przerażenie obserwującą wszystko pielęgniarkę. W kilka godzin po całym zdarzeniu pacjent z widocznego łóżka zmarł. Kim zatem była tajemnicza postać? I czy prawdziwa jest teoria, że szpitale są miejscem częstych wizyt demonów, które tylko czyhają na ludzkie dusze, aby zabrać je do piekła? Na ostatnim zdjęciu przedstawiamy Wam piramidę sfotografowaną w Egipcie, Sudanie, Meksyku. Nic podobnego, tajemniczy obiekt do złudzenia przypominający znane nam piramidy został uchwycony podczas kosmicznej misji na Księżyc Apollo siedemnaście w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim. Czy jest ona dowodem na życie pozaziemskie? Czy ktoś lub coś skopiowało te potężne budowle z ziemskich pierwowzorów? Tego nie wiemy. Wiemy natomiast, że menadżer archiwum zdjęć w NASA po wyjawieniu fotografii został bezzwłocznie zwolniony, a sama NASA całkowicie zaprzecza i unika tego tematu. Na dzisiaj to już wszystko. Mamy nadzieję, że wzbudziliśmy w Was nieco ciekawości. Do zobaczenia wkrótce.